Cześć, siemaneczko, z tej strony Skalniaczek 16 i witam was w Bloons Adventure Time Tower Defense. To jest inna część Bloonsów, które kiedyś zagrywam jako dziecko, czyli pewnie jakiś dziesięciolatek lub nawet chuj jaki. Oby mi tego nie usunęli tego filmu YouTube, błagam. Dobra. Wczoraj odbył się live na moim Twitchu, więc serdecznie zapraszam, link będzie w opisie. No i co? Lecimy dalej, może wam się spodoba. Oczywiście zachęcam was do subskrypcji tego kanału, bo moim na razie marzeniem, pierwszym marzeniem jest zdobyć tutaj co najmniej 100 subów, to może coś zrobię specjalnego. No i mam nadzieję, że wam się to wszystko spodoba. Dobra. Lecimy z grą. Continue. Wczoraj, czyli 14 marca zagrywałem. Tak trochę na tym live'ie, chuj, że prawie nikogo nie było, ale dobra. Dzisiaj będziemy robić, z tego co dobrze pamiętam, Lodowe Królestwo, żeby zrobić Ice Kinga. Dobrze. Ice Lorda, nie wiem jak się na to mówi, ale dobra. Play. Oczywiście ja tego nie będę czytał po angielsku, bo mój angielski jest niezbyt perfekcyjny. I żeby się tu nie błaźnić, więc po prostu ja znam treść tego, bo to grywałem. I wiem, o co w tej grze chodzi, bo też z kolegami sobie grywałem w Bloons Tower Defense dwójeczkę. Od tego samego wydawcy, dobra. Jeszcze tam taka muzyczka, kurde, z Bloonsów jest taka fajna. Dobra. Let's go. Dobra, jeżeli ktoś by nie rozumiał, tu mamy rundy, ile musimy przeżyć. Tu mamy postacie, które możemy kupywać. Jak naciśniemy, to oczywiście ulepszamy naszą postać. Tyle, ile możemy. Na przykład ja mam już Fina na drugim. Tu mamy kasę, którą zbieramy za zniszczenie balonów. Tu mamy nasze życie. Jest strasznie duże, chyba jak w Tower dwójce. Tu mamy powery, których nie będziemy korzystać, bo nie trzeba. No i po prostu klikamy tutaj, żeby no, niszczyło się na spokojnie. Więc no. Mam nadzieję, że się nie tnie. Najwyżej to <laughs> obejrzę to dwa razy, żeby jeszcze co trzeba zmontować. Ja pierdzielę, dobra. Wracam do nagrywania po sprawie ponad roku. Po moim poprzednim filmem. Ach. Tam były zapowiedzi takich gierek, co w marcu miałem nagrywać. No i w końcu jest marzec, więc jakby w końcu się spełniło, tylko że rok za późno. <laughs> Ale zawsze coś. Dobra, ulepszamy teraz Fina na speeda razy dwójkę. I żeby miał większy zasięg. Tu już jest piąta runda, to już powoli powinienem maksa ulepszać.
Jeżeli ktoś kojarzy tą bajkę, nie wiem, Adventure Time, no to polecam. Serio, to jest przyjemna strasznie gierka. Nie wiem, ile nad nią spędziłem, ale na przykład na bajce samej spędziłem prawie z rok. Strasznie mnie to wciągało. Z rodziną sobie nawet to oglądałem, bo to była strasznie przyjemna bajka. Taka śmieszna. Nawet. Ale dobra. Dobra, jeszcze potrzebujemy tak sensu, żeby te dwa ulepszyć, że to jest pewnie tak, że po prostu no będzie miał większą tą i dobra. Jeśli ktoś chce te na przykład gierki, co dawałem w opisie, jak na razie nie licząc Fortnite'a, to piszcie tam, nie wiem, mogę nawet sobie kupić Mount & Blade'a, albo nawet zagrać w te The Escapist, co tam było. Też jest taka przyjemna gierka. Taka, no, taka trochę czasochłonna, ale przyjemna. 11 też powinien mieć Jake'a chyba lub PB. Princess Bubblegum. <laughs> To nazwa zawsze będzie mnie rozpierdzielała, dobra. Kurwa. Nie, błagam, nie usuwajcie mi tego filmu, błagam. Jak, nie, nie. Co nie, jeszcze mam? O Boże, dobra. Oczywiście zapraszam was też do mojego kolegi, zapraszam na kanał oczywiście, <laughs> Olek Xbox Gaming, ciekawe, czy może się odrodzi. Zobaczymy. Może go namówię, żeby wrócił do nagrywania, bo ma już całkiem fajny plan, co nagrać, więc no, będę go wspierał. Czekajcie, chwileczkę. Dobra. Już jesteśmy po cięciu. Znaczy ja jestem po cięciu, była zła chwila, więc dobra, klikamy dalej. Dobra, wszystko ładnie idzie teraz, więc trzeba chyba dać Jake'a. I z tego, co dobrze pamiętam, Finn i Jake to byli najlepsi kumple. I właśnie, mam specjalną zdolność. A chyba coś zrąbałem. <laughs> Znaczy, no, liczę na to, że nic nie zwaliłem i jest wszystko gites. Pewnie mogliście mnie teraz nie słyszeć. Przepraszam. Pieprzony mikrofon, dobra.
Teraz to trzeba. No chyba mógłbym zaoferować kopniaka, albo bym mógł już postawić Bubble Guna. Serduszka, to wiem, jak działają, bo grałem dużo w Battle Towery. Po prostu one się regenerują, gdy się ich nie atakuje przez dłuższy czas. Mam kolegę, który jest ekspertem w Bloonsach, cały czas mnie pokonywał. Więc może kiedyś, jak naprawię Bloons Tower Defense dwójeczkę na kompie, to sobie nawet zagramy. Oczywiście z dźwiękiem, żeby też było można jego słuchać. Albo nawet kogoś innego. Nie wiem, postaram się, żeby było jak najlepiej. Dobra, wezmę sobie to tak. I teraz, żeby ona była użyteczna, bo trzeba to ustawić. A takie zwariowane, one pokazują się, z tego co dobrze pamiętam, w 25 rundzie. Jak w Battle Towerach dwójce, to pokazywały się od 20, od 20 chyba właśnie. Czy tam, no, od 20 pokazywały się te sterowce, bo małoby. Małoby, dobrze to nazwałem? Tu mam ten... No, mała, kurwa, po prostu. Nie, proszę, nie, nie. Jestem za bardzo zdenerwowanym człowiekiem i cały czas bym <laughs> przeklinał, błagam, nie. Ja tego nie chcę. A tu Maxa to już odpala. Spoko. O, i muszę mieć Maxa na trzecim poziomie, to bym sobie użył. Dobra. Pamiętam chyba z tego, co dobrze pamiętam. <laughs> Dobra. Z tego, co dobrze pamiętam, Ice King działał inaczej. On zastopowywał na jakąś chwilę balony i one dalej ruszały jak Snow Monkey. Nie wiem jak się nazywa te... A nie jestem aż takim świrem jak mój kolega właśnie, o którym mówiłem. 4, 4, 8, 8, okej. O kurde, co to jest? I to tylko balonowa może zniszczyć. Dobra. Może w następnym odcinku namówię Oleksa, by ze mną coś nagrał. To byłoby ciekawe. Bym chociaż nie gadał sam do siebie jak teraz. <laughs> No i samotność. <laughs> O, level complete. Nawet nie patrzyłem, ale mogłem się zorientować, że była taka very big fala. Dobra, Bimo, nie tańcz już. No i muzyczka od razu taka z ekranu startowego, czy nie? Z początku bajki. Ta główna piosenka, która każdemu wpada w ucho.
Tam. Dobra. Dobra, zrobimy dzisiaj Ice Kinga. I to dzisiaj będzie na tyle. Oczywiście o dwie rar karty. To jest broń. Dla niej. Maxa. To jest chyba Marcelina. Nie wiem. Super małpki i małpki ninja. A to? Raczej wolałbym broń dla Maxa. Ja tam zwykłych szarych tych nie biorę, bo są niepotrzebne, bo wow, +1 do damage'u, wow, to mi się w ogóle nigdy nie przyda do życia. Dobra, i jeszcze został nam zamek Lodowego Króla. Ja mówię po polsku, żeby nie zbłaźnić się tak moim angielskim. Nie muszę czytać info, bo ja tam kojarzę co po niektóre te bronie. O, Jake, ej, Jake fajnie wygląda, dobra. No i bierzemy na normal moda. Skończymy to, więc no. Aha, jest Jake'owi zimno. Don't worry. Be happy. Aby to nie były prawa autorskie. O. I dobra. Z tego co pamiętam, tu Lodowy Król spał, tu sobie siedział. On był mistrzem kung fu. Tak samo jak i Finn, gdy mieli Finn z Jake'em, gdy mieli obsesję na to wszystko. Tutaj on grał na swoim keyboardzie, bo on taki jakby muzyk jest, a tu w tym więzieniu trzymał księżniczki, które na spokojnie mogły sobie tędy wychodzić, na przykład księżniczka hot dog albo szlamu. No bo wiecie, no. Dobra, o wiele łatwiej mi się jakoś gra jakoś tak na komputerze niż na telefonie, bo chociaż nie zasłaniam swoim palcem ekranu. Tylko widzę taką małą łapkę Fina chyba. Dobra, lecimy. Jeszcze to nawalanie perkusji. Dobra, i słuchajcie, to jest taka informacja, że możliwe, nie, no, raz w tygodniu pokaże się jeden odcinek i jeden live. Zazwyczaj to raczej będą poniedziałki i wtorki.
A reszta dni to będą wolne. Najwyżej to jakieś tam zapowiedzi lub coś takiego. Na razie nie będę miał żadnych tam pomysłów. Na razie chcę skończyć Bloonsy Adventure Time. I jak skończę już raczej te Bloonsy, wezmę się za jakieś tam gry online rywalizacyjne, żeby pograć sobie tam z co niektórymi. A potem może jakaś taka inna gierka, która będzie się strasznie wyróżniać od tych bardziej bajkowych. Nie wiem, takie na przykład strasznie z otwartym światem, Wojnę na przykład, Wiedźmin dwójeczka, bo ostatnio była na promocji, więc je kupiłem. Albo nawet South Park. The Stick of Truth. Czekajcie. I dobra, jesteśmy po cięciu. Znaczy, ja jestem po cięciu, znowu kurwa. Nie chcę wam się tego <laughs> tłumaczyć, bo jestem leniem. To jest moje usprawiedliwienie na wszystko. Jestem leniem. Dobra. Dobra, dobra. I finał mogę powiedzieć, że praktycznie mamy już na maksa, bo ja tych na razie nie mogę. Nie wiem tak szczerze, co to jest. Status and damage małp. Mało bab. A to znowu mało baby. Kurwa. Clash Bloons. A, okej, spoko. Czyli pewnie go spowolni. Z tego, co dobrze rozumiem angielski. Najprawdopodobniej w następnym odcinku, czyli za tydzień od jutra, bo najprawdopodobniej dopiero to 16 marca wrzucę. A jest dzisiaj 15. No to za tydzień, czyli coś 20 lub 21 będzie następny odcinek i live, na które serdecznie będę zapraszał was. Link będzie w opisie, więc będziecie mogli tam zostawić też obserwację, żebyście byli na bieżąco u mnie. Będzie mi strasznie miło. Moim marzeniem jest właśnie zrobić te 100 na razie subskrypcji, tak samo jak i na Twitchu. Czasami też będą oczywiście live'y na platformie YouTube, czyli na teraz, na której nagrywam. Więc mam nadzieję, że wam się będzie podobało. Moim marzeniem jest strasznie zostać streamerem, tak samo jak i youtuberem. Inna strefa czasowa, inna strefa ludzi. Będę się wyróżniał od każdego, trudno się mówi. Chciałbym spełniać swoje marzenia. O, to już ładniej brzmi. No i zostało jeszcze jedno, dopiero jest teraz zamiast na Jake'a wezmę od razu na PB.
A Jake'a kupi się na samym końcu. Dobra. No i tak zrobimy. No i dużo jest ich, dużo, dużo. I Finn dał radę, brawo. Chciałem powiedzieć Jake, jak Jake jest tu jeszcze. Czy co ma takiego Jake, co za umiejętności? Okej, że po prostu się kręci, nawala, szybkość. Trzeci poziom, plaskacz. To jest... Aha, okej. I to musi być połączone razem z tym, czyli dwa poziomy, tak, tak. I to działa tylko tak, gdy Finn jest obok Jake'a. Wtedy jakby tworzą potwora, że Finn jest po prostu w środku Jake'a, a wtedy Finn ma podobną umiejętność, tylko że dzięki tej umiejętności na przykład można więcej zarobić. Zaraz wam pokażę, która to jest umiejętność. O, to jest ta. Oni po prostu jakby sobie przybijają tą swojego słynnego żółwika i no. Dobra, lecimy dalej. Że tłumaczę kuźde fabułę bajki, którą oglądałem w dzieciństwie, tego jeszcze nie nagrywali. Dobra, i teraz... Cześć, Finn. <laughs> O Boże, odwaliło mi już. No, w końcu te balony tu idą. I Bibi Dosia nie pierwsza. <laughs> Ten lodowy król, który nawala w bębny, to też jest coś podobnego moim zdaniem. Jak szybko to skończyli, łatwo. I postawię tu Jake'a, czyli to standard. Jake jest mały, nie jest taki gruby jak ona. No bo no tak, bo Jake przecież może być chudy. Bo on jest takim elastycznym psem. <laughs> Fuck, 20 runda, a muszę zbierać ile? 700. I dobra, i za to powinno być stuwa. Brawo. Dobra.
Dobra. Kurde, za cicho ja jestem, bo powinien cały czas rozmawiać. Ale no tak się niestety nie da. Jak nie mam z kim rozmawiać, może w następnym odcinku. Zamiast, no też jakby z Bloonsów, ale z online, może w Bloons Tower Defense, czyli pierwszej części online, to bym sobie właśnie z kimś zagrał. Rywalizacja między dwoma kumplami. To byłoby całkiem fajne. Dobra, mamy już 24. falę, czyli zaraz będą te specjalne, więc od razu powiedzmy ulepszę to. Żeby szybciej mogła chyba atakować, chyba to od tego zależało. Nie pamiętam. Są całkowicie nowe postacie dla mnie. Znaczy na przykład wiem co, jak działa na przykład Pifi. Dobra, powiedziałem Pifi. Princess Fire. Chyba Princess Fire to było. Nie pamiętam. Na telefonie pamiętam, że trochę się z tym męczyłem, bo to była serio trudna dla mnie rozgrywka. O, w mordę. Co się tutaj od Janie Pawliło? Dobra. Na samym końcu tak <laughs> musiałem zboostować Jake'a, cudownie. Finn. Dawaj słynnego kupniaka. O, i właśnie zobacz, jak jest Jake obok niego, to mogę kupić właśnie do Brofist, czyli po prostu będę mógł zaprawiać więcej pieniędzy. I właśnie coś się tu zepsuło przez chwilę, bo w ogóle PB w ogóle nie atakowała razem z Maxem. To jest... A, co tak szybko? Dobra, to się nie spodziewałem. I ani jednego życia nie straciłem, więc level complete na full. I znowu muzyczka z początku bajki. O, cudowne. One gem. I znowu to badziewie, które za bardzo nic nie daje. A muzyka jest mega fajna. Moja już się skończyła. Dobra. Dobra, pomogliśmy Ice Kingowi. Czy, dobra, będę mówił po polsku, bo już zero. Mnie już głowa boli od mówienia po angielsku. Lodowy król. Zamraża, ma strasznie powolne ataki. Trudno się <laughs> mówi. I bierzemy szarą, czy pierwszą brązową skrzynkę. I zobaczymy, co z niej trafimy. Pewnie złoto, stuwa, potem gemy. A znaczy było chyba 5. Banany. Do zboostowania. O! Tego jeszcze nie grali. Dobra, ej. Ja zazwyczaj to było, miałem szare. Dobra. I wszystkie niebieskie, dobra. Jestem podjarany.
Mam bomby. I to jest dla tych dwójki, ja żadnej jeszcze z tych dwójki nie mam, więc nie biorę. Ona działa po prostu jak oni, że po prostu ich samą ona niszczy. A ta ostatnia rzecz to jest plus 2 damage'a dla zombie balonów. Na razie nie jesteśmy w tamtym momencie i na razie tego nie potrzebuję, bo zombie balony są bardzo łatwe, więc doświadczenia. I szare badziewie. Zaczynamy. Jest zielone nawet, fajnie. O! Super małpki nie mam jeszcze, więc no, jestem skazany na tego. Ale ich chyba, z tego co pamiętam, mogę postawić parę. Dobra, chapters. Chapters. Dobra, szybko ulepszymy moje postacie. Czyli Maxa na wyższy level. Max level drugi. Jakaś chyba kolejna jakaś dodatkowa specjalność. No i wezmę ciebie, ty wyglądasz tak dziwnie. A co to jest za w ogóle za postać what? To jakaś syrena, co wtedy chyba była kiedyś z Jake'em, nie wiem. Ja już tej bajki nie obczajam od dłuższego czasu. Dobra. Questy. Aj, jeszcze mamy te. Dobra. Mogę? Complete alt 3 parts. Aha. Czy muszę zrobić 3 zadania, żeby otrzymać te ordery, czy nie wiem, jak to się nazywa. Czy oto. I sobie będziemy zbierać, tak. Moim głównym celem raczej będzie nazbieranie na to. Więc mamy dopiero 2%. <laughs> Dobra. I oczywiście Daily Rivers. No, kurwa, nagrody dzienne, już nie chcę mówić po angielsku, bo ja się tylko zbłaźnię prędzej. Newsy to ja tam nie czytam nigdy newsów. Może kiedyś. Tu gdzieś też powinien być sklep, o którym właśnie tu jest. I w tym sklepie mogę kupić postać. To jest super rare alchemik. To przypadkiem to nie jest ten alchemik, co jest na początku gierki? Znaczy no.
Fire Kingdom. No. A tu? Tu jest miasto tam. O. A nie, Wizard jest tutaj. Tu jest dom Marceliny i tu... To jest stary tej? Nie. Nie wiem. O. Bomber. Bomber jest mało użyteczny moim zdaniem, jeżeli chodzi o Bloons Towery. Tu jest Lemongrad, gdzie można zrobić ninja. I tu można zrobić kapitan, piratkę, czyli statek. Więc mało przydatne. A tutaj mogę zdobyć jakąś inną postać. I tu, o, tu jest na przykład dziewczyna Jake'a, ale żeby ją odblokować, to trzeba kupić tą postać, a ja nie będę wydał na to tak na razie pieniędzy. Może kiedyś w późniejszym czasie. Tu mogę odblokować inną wersję PB. Okej. No jak chyba na razie to tyle. Więc słuchajcie, strasznie miło, że obejrzeliście ten film do końca. W następnym odcinku postaram się więcej zrobić. A jak na razie to trzymajcie się, wbijajcie na mojego Twitcha, żebyście nic nie ominęli. No i co, widzimy się za tydzień. Bajo.